To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończył się właśnie konkurs indywidualny letni Grand Prix w Courchevel. Wygrywa Kraft przed Willumstadem, Foubertem, Insamem, Hörlem, Fettnerem, Kubackim, Zniszczołem, Peyerem i Junshiro Kobayashim. Ogólnie rzecz biorąc, konkursy oba łącznie były dość ciężkie, a zwłaszcza początek drugiej serii mężczyzn był bardzo ciężki i w zasadzie jest to fantastyczny przyczynek do tego, jak jury powinno postępować w takich sytuacjach i które to nie będzie rozwiązanie i tak będzie to złe rozwiązanie, bo nic nie zastąpi, powiedziałbym, sprawiedliwego konkursu przy porównywalnych warunkach. No niestety, co jury nie zrobi, nie będzie miało na to na tyle dużego wpływu, żeby jednak konkurs był sprawiedliwy. I to, że dzisiaj ktoś skoczył 130 metrów z tej 23 belki i że należało zostawić to, raczej z panem Pieczatowskim bym się nie zgodził, a z drugiej strony tej frustracji nie do końca się dziwię. Wygrywa Kraft pierwszy po serii pierwszej, zdecydowanie najlepszy, nie ma tutaj jakichkolwiek wątpliwości i można przejść od razu dalej. Drugie miejsce Willumstad, czwarty po serii pierwszej, najlepszy występ w karierze, pierwsze podium, bardzo fajny ogólnie występ, to w zasadzie masło maślane troszeczkę z tego wyszło, ale naprawdę dzisiaj Willumstad, zwłaszcza w drugiej serii, bardzo dobrze się zaprezentował. Trzeci Foubert, trzeci po serii pierwszej, drugie podium z rzędu. No i Foubert tym sposobem załatwił kwotę startową równą 3 na co najmniej do końca następnego sezonu zimowego, bo ze względu na listę WRL, no to 140 punktów spokojnie wystarczy do końca sezonu zimowego, żeby Francuzi mieli 3 miejsca startowe. Czwarte miejsce Insam, drugi po serii pierwszej, 1/10 punktu za Faubertem. Myślałem, że Insam jednak będzie na podium, ale jednak nie, a jednocześnie skoki bardzo dobre, a swoją drogą Foubert na kwalifikacjach był drugi, chociaż wyraźnie za Kraftem. Piąte miejsce Hörl, siódmy po serii pierwszej, występ przyzwoity, a w zasadzie to nawet dobry. Szóste miejsce Fettner, dziewiąty po serii pierwszej, podobnie jak Hörl, siódmy Kubacki, szósty po serii pierwszej, też bardzo fajne skoki, ósmy Zniszczoł, piąty po serii pierwszej. W drugiej serii Zniszczoł miał około 1,8 metra na sekundę z tyłu, no poza tym, że Zniszczoł nie jest w swojej najwyższej formie, to jednak nie jest to zawodnik pod wiatr z tyłu, z przodu, kiedy ma Zniszczoł, jest znacznie mocniejszy niż kiedy mamy do czynienia z wiatrem z tyłu względem reszty stawki. Swoją drogą dzisiaj jednak zmiany warunków były bardzo intensywne, bo jeżeli chodzi o konkurs mężczyzn, pierwsza seria, no to zaczęło się od wyraźnego wiatru z przodu, 1,5 metra, skoczyło się na 1,5 metra z tyłu i pierwszy raz od dłuższego czasu mieliśmy taką sytuację, że belka regularnie z tej 13 belki była coraz wyższa, aż doszło do 17, a w kwalifikacjach było odwrotnie. Zaczęło się od mocnego wiatru z tyłu, a skończyło się na 1,5 metra z przodu, mniej więcej metr z przodu i z 23 zrobiła się 10. belka startowa, więc to pokazuje, że to jeżdżenie z belkami jest nieuniknione przy zmieniających się warunkach i ustalenie jednej belki byłoby możliwe tylko wtedy, kiedy miałoby być założenie, że nikt ma nie przeskoczyć skoczni i wtedy ta belka byłaby na 15 stopniu i byłaby straszliwa męczarnia, przynajmniej tak mi się wydaje, ale z drugiej strony co wtedy ma zrobić jury poza tym, że intensywnie wachluje belką i próbuje się dostosować do tych warunków? Działanie poniekąd słuszne, ale z drugiej strony wielu po prostu już krew zalewa, kiedy słyszą znowu o rozmianie rozbiegu. Miejsce 9 PJ, 12 po serii pierwszej, występ bardzo przyzwoity Miejsce 10 Żursilo, 21 po serii pierwszej. Przez te zmiany z belkami, zwłaszcza tak jak mówię w pierwszej części drugiej serii, to znalazł się dość wysoko. Polska 17 wolny, 13 po serii pierwszej, też raczej zawodnik pod przedni wiatr, 20 Juroszek po pierwszej, po drugiej serii, przyzwoity występ, 24 Wąsek, 22 po serii pierwszej. Dyskwalifikacja została wyjaśniona, że ten podkład, który miał pod kombinezonem, jednak nie spełniał pełnych wymogów. Austriacy, 12 Hayböck, 10 po serii pierwszej, występ przyzwoity, ale myślałem przed weekendem, że będzie trochę lepiej. 18 Pelc, 18 po serii pierwszej, najlepszy występ w karierze i tutaj zdecydowanie wygrywa z Embacherem i to jest jedyna reprezentacja, która w pełni wykorzystuje dobrodziejstwa w związku z powiększeniem kwot startowych dla medalistów Mistrzostw Świata Juniorów. I tutaj mieliśmy 7 aż Austriaków i tak mogło być nieco więcej, ale powiedzmy, że to jest jednak jakieś wynagrodzenie za bardzo porządne szkolenie. 27 miejsce Huber, 27 po serii pierwszej, no jeden z tych, który trafił właśnie w ten track na początku drugiej serii. 45 Embacher, no Embacher tutaj słabo się spisywał, po prostu słabo się spisywał. Słoweńcy 28, Jelar 28 po serii pierwszej, no występ średni, Mogel 30, 24 byłaby pozycja, byłby rekord kariery, gdyby nie dyskwalifikacja w serii drugiej. 39 miejsce Bartol, najlepszy występ w karierze, 40 Hafner, 44 Bombek. Niemcy 15, Eisenbichler 23 po serii pierwszej, występ w porządku, 16 Geiger, 11 po serii pierwszej, też występ powiedzmy, że w porządku, 37 Feist, 41 Bayer, Norwegowie 19 Hegli, 25 po serii pierwszej, wyrównany najlepszy występ w karierze, czyli występ wczorajszy, 22 Silver Urwen Jurgensen, 24 po serii pierwszej występ, powiedział przyzwoity, 32 Solveig Jakerudstrand, też występ przyzwoity, 38 Anders Hore, no całościowo z Norwegów wypadł chyba najsłabiej w tym tygodniu. Dalej, Japończycy 11 Sakutaro Kobayashi, 14 po serii pierwszej, występ bardzo przyzwoity, w końcu jest to nowa życiówka i ogólnie jego zaadaptowanie się do skoków narciarskich, stricte skoków narciarskich, bo to był kombinator norweski, przybiega całkiem bezboleśnie, można tak powiedzieć. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie zimą, bo to zima tak naprawdę wszystko zweryfikuje. 13 Keiichi, 15 po serii pierwszej, występ przyzwoity, 21 Nakamura, no słabiej niż dzień wcześniej, 29 po serii pierwszej i 42 Takeuchi, no dużo słabszy występ niż dzień wcześniej, no i reszta świata, 14 Deschwanden, 8 po serii pierwszej, no lepiej mu wychodziło w seriach nieocenianych i kwalifikacjach niż w konkursach głównych, 23 Kytosaho, 16 po serii pierwszej, występ przyzwoity, 25 Bickner, 19 po serii pierwszej, zaskakująco dobry występ, przynajmniej z mojego punktu widzenia, 26 Marusiak, 17 po serii pierwszej, bardzo fajny skok w serii pierwszej i jeszcze z dość krótkiego rozbiegu, kiedy te warunki pozwalały na takie dość długie skoki, 29 Ipciolu, 30 po serii pierwszej, 31 Fran, 33 Colby, najlepszy występ w karierze, 34 Cecon, 35 Wasiliew, 36 Imhoff, 43 Bedir, 46 Hauswirth, 47 Nazarenko, 48 Kampreger, nie wystartował w konkursie głównym Urlaub i dyskwalifikacja Mizernycha, miałby 31 notę, gdyby nie został dyskwalifikowany, a chodziło o manipulowanie sprzętem, przynajmniej tak zostało to oficjalnie ujęte w komunikacie.
I dyskwalifikacja w kwalifikacjach Repelem, w związku z czym było 50 sklasyfikowanych podczas kwalifikacji. I na koniec pani wygrywa Sara Takanashi, druga po serii pierwszej, 132 metry w drugim skoku. Śladu telemarku tam za bardzo nie było, ale wystarczyło do zwycięstwa, no bo Nika Prevc zaprezentowała się, jak się zaprezentowała. Drugie miejsce Jacqueline Seifried-Berger, szósta po serii pierwszej, najlepszy występ w karierze. Trzecie miejsce Josephine Pagnier, czwarta po serii pierwszej, wyrównany najlepszy występ w karierze. Czwarte miejsce Luthi, trzecia po serii pierwszej. Piąta Lisa Eder z 15 miejsca, też bardzo długi skok. I ogólnie jeszcze należałoby dodać przy Seifried-Berger, że obniżenie na życzenie trenera przyniosło dobry efekt, bo został wyraźnie przekroczony punkt K, a że HS na tej skoczni to jest 132 metry, wystarczyło, żeby dostać dodatkowe punkty. Szóste miejsce Iwasa, piąta po serii pierwszej, wyrównany najlepszy wynik w karierze. Wydaje mi się, że w drugiej serii trochę za bardzo zastawiła się nartami w drugiej fazie lotu i mogło być jeszcze lepiej. Siódme miejsce Kilju, ósma po serii pierwszej, też bardzo fajny występ, ale nie najlepszy w karierze, bo już bywała wyżej, trzeci raz była wyżej. Ósme miejsce Mühlbacher, dziesiąta po serii pierwszej, najlepszy występ w karierze, jeżeli chodzi o LGP. Dziewiąte miejsce Nika Prevc, pierwsza po serii pierwszej, no pierwszy skok super, a w drugim asymetria i chyba też dostała jakiś boczny podmuch, bo zakończyło się ostatecznie upadkiem. Dziesiąte miejsce Klinec, 18 po serii pierwszej, wydaje mi się, że w pierwszej serii za bardzo agresywnie się odbiła, za bardzo do przodu, a że miała pecha i zabrakło wiatru z przodu, co było ewenementem jak na ten konkurs, no to wylądowała dopiero na 18 miejscu, ale wyraźny awans serii drugiej i dziesiąte miejsce z 20 awansowała Abigail Strate. Jeżeli chodzi o życiówki, to troszeczkę też dzisiaj ich jest. 12 miejsce Aneszka Indraczkowa, 12 po serii pierwszej, Yuzuki Sato 14 miejsce po serii drugiej i 17 po pierwszej, 16 miejsce Josie Johnson, 12 po serii pierwszej, pierwsza obecność, jeżeli chodzi o LGP w drugiej dziesiątce, 18 miejsce Wigle, 26 po serii pierwszej, wyrównany najlepszy występ w karierze, 20 miejsce Anna Twardosz, najlepszy występ w karierze, dwa jak najbardziej w porządku skoki, dużo lepiej niż dzień wcześniej. 29 Martina Zanitzer, pierwsze punkty najwyższej rangi w karierze, 32 Shiyu Zhou, najlepszy występ w karierze i 38 miejsce druga z Polek, czyli Pola Bełtowska. To tyle. Do usłyszenia.